Witajcie wszyscy, z tej strony Razgul, a to jest drugi odcinek z Plants versus. Zombies Minigames. Także dzisiaj będziemy mieli pod lupą minigrę Walnut Bowling, czyli po prostu orzechowe kręgle. Już dostajemy takie podstawowe. Mhm. I już atakuje nas nawet zombie z gazetą, no. Ciekawie się zapowiada. Postaram się ogólnie zbierać te eksplodujące, bo mam wrażenie, że one nam się przydadzą. I to naprawdę wielkie wrażenie takie mam, bo takich to raczej nigdy za wiele. Tu na dole trzeba poniszczyć to, co z gazetą biegnie. I poczekajmy sobie, może jakieś zombiaki przylecą, poza tym z hełmem. Bo po co mamy na niego marnować te nasze orzeszki, jeżeli one mogą, wiecie, tak kozłować na boki. O, widzicie, jak tutaj kolejne biegną. I teraz spróbujmy zaatakować. Ech, nie będzie combo. A jednak było. No, jednak udało się zrobić combo. Tego możemy pojedynczego rozwalić. I tu dalej zbieramy i czekamy. O, biegną te najbardziej wredne moim zdaniem. Najbardziej ich nie lubię ze wszystkich zombiaków w tej grze. Bo trzeba je trafić aż trzy razy tutaj tym naszym kręgielkiem. Ale w sumie na zwykłym survivalu też nie są zbyt przyjemne. Bo jednak żeby takiego rozwalić, to się trzeba trochę pomęczyć. Nie oszukujmy się. Hmm. Szkoda, że mi ten kręgiel nie leci tak, jakbym chciał. Bo jakby poleciał trochę w dół, to by od razu było inaczej. Monety. Pieniędzy nigdy za wiele, to trzeba to wszystko zbierać. O, i tutaj mamy combo kolejne. O, myślałem, że będą trzy za jednym zamachem. Ale jednak nie. Dobra. Tu trzeba rozwalać tych. O. I tu czekamy. Tak jak zwykle taka sentencja, że tu się ich uzbiera i dopiero bijemy zombie, żeby z rykoszetu inne zombiaki dostawały. Popatrzcie, jak elegancko z rykoszetu leci. I monety przy okazji wypadają. Po prostu żyć, nie umierać. O, tutaj zombie z garnkiem dostał. I znowu. O, widzicie, jak monety można sobie pofarmić. Ale tu już nie jest tak fajnie, bo teraz biegnie ten taki, wiecie który. Do tego tak spróbujemy podejść. O, nie udało się.
Eee, już duża fala jest, a my nadal mamy cztery wybuchające. No, nie jest źle. Często mam dużo mniej w takim momencie, że praktycznie mam ich w ogóle nie mam ich. Teraz możemy właśnie skorzystać z naszych wybuchających dobrodziejstw i zebrać sobie monety. Hmm, nie, na razie go nie walnę, dlatego że wtedy się rozpędzi. O, teraz mogę. Jak mamy na podwórku już tego zombie z gazetą, to nie polecam używać na nim, wiecie, tego, tego, no, kręgla, dlatego że wtedy nam się rozpędzi i nam do domu wbiegnie, nie? O, zombie z garnkiem poszło. Tu kolejni. Tylko to na dole mnie jeszcze martwi. Ale dało radę. I nawet zaoszczędziliśmy jeszcze dwa wybuchające. Mhm. Myślę, że ta gra mi tak źle nie idzie z tymi kręglami tutaj. Bo bywało dużo, no, o wiele gorzej, no naprawdę. Często to mi po prostu jedna kosiarka zostawała. Ale jeszcze nie skończyłem w sumie gry, więc wszystko się może zdarzyć. Dobra, spróbujmy coś wysadzić. Tu już się schody zaczynają. O, i nawet achieve jest. Jeszcze tak dobrze nie zagrałem. Serio. A ile monet, wow. Pieniądze. Nie no, to już jest przegięcie. Serio, to już jest duże przegięcie. No nic, trzeba używać eksplodujących, bo inaczej to za dużo nie ugramy sobie tutaj. Dobrze, że te nasze właśnie kręgle rykoszetują, bo moglibyśmy mieć trochę problemów. W sumie teraz już mamy problemy. Bo zobaczcie, zombiaków jest od cholery, a my mamy niedobór kręgli. To jest duży problem, uwierzcie. Bo zaraz zaczną się nam odpalać kosiarki. Bo tam już następna fala biegnie, a my jeszcze się męczymy z poprzednią. I tylko i wyłącznie przez to, że mieliśmy zombie z garnkami na głowach.
Ech. Dobra, chociaż tutaj spróbujemy się uratować. Na górze jak będą bieg... Na dole jak będą biegły, to może nie będzie tak źle. Tu coś wysadzimy. O, widzicie? Środek jest jako tako uratowany. Ale dołu, no... Niestety, tak musiało być. Tego jeszcze, żeby chociaż strącić. O, i teraz będzie duża fala, czyli coś, czego w tym momencie się boję. Serio. Dużej fali ja się boję. To mógłbym wysadzić, ale no... Widzicie, jak to się gramza tutaj. Oj, oj, oj. Ups. No. Cóż, straciliśmy dwie kosiarki. Chyba nie jest tak źle. Bywało gorzej. Nawet chyba jak graliśmy w tą przygodę tamtą, to jak już to na początku gry mieliśmy, to chyba lepiej mi to nie poszło. Ale mogę się mylić. Dobra, wybuch zaliczony i worek z pieniędzmi dostaliśmy. Pieniążki za dwie kosiarki. No dobra, to była minigra Walnut Bowling. Z tej strony był Razgul, ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i do widzenia Państwu.